Cześć i siema, witajcie ponownie po tej dość sporej przerwie i oczekiwaniu na te spotkanie dzisiejsze. No ono się odbędzie, moi drodzy. Drużyna H D S podejmie wyzwanie, oni wprawdzie będą grali w osłabieniu, ale mecz będzie, także nic nie straciliście tym czekaniem. Moi drodzy, no tak pokrótce przedstawię wam, co tu dzisiaj będzie się działo i jak to będzie się przedstawiało. Spotkają się dzisiaj ze sobą dwie drużyny, a mianowicie drużyna Kompanii Braci zmierzy się z drużyną Headless, czyli e, na polskie bez głowy, z drużyną bez głowy. E, spotkają się oni na dwóch mapach, e, mianowicie mapa Strefa Powodziowa i tran-, Wroga Transmisja. Oczywiście w grze Battlefield cztery w polskiej lidze dwunastej kolejce. Na tych dwóch mapach zagrają te drużyny. Mm, teraz coś może o systemie. System. Ee, cztery, cztery rundy, dwie rundy na mapę. Wygrywa drużyna, która będzie miała przewagę rund. Mm, oczywiście remis też, też jest zaliczany, e, więc moi drodzy, tak to będzie wyglądało. E, teraz jeszcze kwestia tego, jak te drużyny plasują się, e, mm, po tych wszystkich zmaganiach, które mieliśmy już do, do, do tej pory w Polskiej Lidze Battlefield. Kompania Braci, miejsce dziewiąte, dwadzieścia sześć punktów. Jeżeli chodzi o H D S-ów, miejsce dwunaste, punktów siedemnaście. Ym, jeszcze tutaj kwestia tego, że te dwie drużyny będą grały w systemie czterysta na czterysta, e, czyli te tikety będą dość spore, dość, to jest dość dużo, e, jak jeżeli chodzi o podbój. No ale cóż, zobaczymy, jak to będzie się przedstawiało. E, mamy już live, oj, tutaj będzie dość sporo osłabienie, także ja już przyłączam się na Battlefielda, już tutaj wszystko ustawiamy i wchodzimy w Battlefielda, moi drodzy. Postaram się tu jeszcze zdążę szybko przedstawić może zawodników, zanim, e, e, zanim tutaj jeszcze wszystko się z-, e, zacznie. Okej. Wchodzimy, moi drodzy, już w Battlefielda. E, już tutaj wszystko chowamy. I tak to, moi drodzy, będzie się przedstawiało. E, jeszcze tylko jedna kwestia. H D S-i po stronie, e, czerwonej. Dobra, mamy zmianę. E, także trzydzieści pięć sekund. No już teraz nawet chyba nie zdążę, e, przedstawić obu drużyn. E, strefa powodziowa jako pierwsza. Strona czerwona chińska, mamy kompanię braci, e, stronę amerykańską, jak widzicie, H D S-ów. E, no myślę, że dwadzieścia sekund nie zdążę, chociaż spróbujemy. H D S, Broda, Alti, em, Ulti, Magic, Progress, Punisher, Sensei, Trust Me No More, Sim, Sima, Manders, o ile tak szybko, em, a, k-, kompania braci, Spacio Karti, Darkoman Chocki, Lukas, Luki, Mamut, Mauritius, Szpadel, Sędzia Dread, Spinio i T dziewięćdziesiąt dwie sekundy, ależ mi się udało e, na szybkości i zaczęli, moi drodzy, zaczęli te spotkanie, ten dzisiejszy mecz Polskiej Ligi Battlefield cztery. Zobaczymy, jak to będzie się przedstawiało.
Sędzia Dredd jako pierwszy będzie chyba na punkcie A. Zobaczcie, już tutaj Broda w lawce będzie tam dojeżdżał, chociaż sędzia Dredd jest pierwszy. Zobaczmy, jak to się będzie przedstawiało. Teraz która z rund tam walka, walka lawów. Na tym punkcie A to jest zawsze to pierwsze starcie tych lawów, ale tam pada! Alti świetnie trafia tego lawka. Przeciwnej drużyny zaliczają przy tym trzy fragi. No i teraz punkt A trafi chyba w ręce zawodników. Zawodników? A jednak, jednak to e, drużyna kompanii będzie przyjmowała tą flagę. Co mnie zaskoczyło, bo tam ładna poleciała rura Altiego. No i w tym momencie ym, kompania ma dwie flagi. Co z C? Nikt nie przejął C. C zostało e, zajęte. C zostało zajęte, Boże, C nikt nie przejął. Nikt tam nie pojechał, dopiero teraz Chocki w lawie będzie jechał na punkt C. Ten początek taki troszkę mm, zmieszany, ja sam to jestem troszkę zmieszany. Co tu się stanęło na samym początku? A to jeszcze, znaczy jeszcze Sensei próbuje na punkcie B coś zadziałać, bo te flagi trzeba bardzo szybko odzyskać. Punkt B stracony na samym początku. Na korzyść kompanii braci, ale tam poleciał Nate. I tutaj wymiana, który to to taki magik Spinio w tej wymianie wychodzi lepiej. I przejmuje punkt B dla drużyny kompanii. Teraz skaczą, oni skaczą tutaj, zobaczcie, jest Helka, robi jako spawn point, żeby na ten punkt B można spokojnie było skakać. No i tutaj mamy skoczkę, jest Alti. Do, tam zauważony, dostał nade'em. Po plecach trafiony przez Pacioka. Długo on tutaj nie powalczył. Ale jeszcze, jeszcze wychodzą ze schodów, będą wchodzić na plecy dla Spacioka, ale progres dostaje, tam Spaciok czuje na pozycji, Spaciok tam czyści chłopaków po plecach, pada Sensei Progress. Spaciok dobrze ustawiony na pozycji, zobaczył, dostał pewnie spota od kolegów i wyczyścił punkt B. Ta Helka, jak widzicie, cały czas robi jako spawn point. No ale drużyna kompanii, no tutaj ma trzy flagi. Już rozstawieni, zobaczcie. Bardzo mocno wysunięty Mauritius, również Spaciok, ale teraz może Broda. Może Broda w lawie będzie tutaj coś w stanie zmienić. Wjeżdża na punkt A. Tam poleciała rura już w tego lawka. No i wymiana! Lawek kontra lawek. Który z nich? Czy kompania, czy, czy Helles? Lawka kompanii się cofnęła, tam dość mocno obita została. Zobaczcie, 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 jak to wygląda z pozycji Broda. On ma bardzo mało H P i dostaje od szpadla. E, nie, dostaje od sędziego Dredda, przepraszam. Rurą, dostaje srawem. No i punkt B obroniony przez zawodników z drużyny kompanii. Tam jeszcze z tyłu żyją. Zostaje ostatni last man standing. Dostaje ulti bodajże, jak dobrze zobaczyłem nick. No ale myślę, że za chwilę to się nim zajmie. I kto to przyjdzie pierwszy? Sędzia Dredd. A jednak nie, jednak cofnął. Myślałem, że tam za kontenery już wejdzie, a to co tu się stało? <laughs> Dostał śmigłem, <laughs> ale jaja. Tego jeszcze nie widziałem. Dostał śmigłem od swojego kolegi z drużyny. No ale tam wymiana, śmiechy, żarty. No ale ulti pada. To był last man standing z drużyny H D S. Ale zobaczcie, w tym momencie Praktycznie cała drużyna kompanii skupiła się na obronie punktu A, a tutaj e, przez chwilę cała drużyna H D S-ów zaatakowała punkt B. No i ten punkt B został zneutralizowany i w tym momencie e, wpadnie w ręce H D S-ów. Ale tam poleciała rura! Z, Raft, z Rawem trafił pani Sherlock. To to już nie zobaczyłem, nie zdążyłem spojrzeć. Ale tu Helka wleciała! No i czyszczą, czyszczą, który to taki Luki czyści te schody. Z dwoma fragami wychodzi na tych schodach, zabijając przy tym Progresa i tam jeszcze wcześniej kogoś innego. I C, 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 co się dzieje z C? Manders, Simanders trafiony przez T dziewięć, T dziewięćdziesiąt na, na tej stacji benzynowej. No czyściutko tu mają, zobaczcie, czyściutko. Punkt C czysty, punkt B również. Tam gdzieś e, próbują H D S-i zaatakować punkt A. Magik. Magik na punkcie A, on tam znowu w tej samej pozycji. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby próbować przejąć ten punkt z tej samej pozycji, co wcześniej. Ale tutaj doleciał, do, dojechał Broda jako wsparcie, trafił sędziego Dreda. No ale to, moi drodzy, już jest praktycznie sto pięćdziesiąt ticketów przewagi dla e, drużyny kompanii. Punisher, Punisher e, wraz z kolegami próbują na punkcie B, ale Darkuman już tutaj wraca, trafiony zostaje przez Progresa. E, na klatce jest Spaciok. Spaciok tutaj będzie wychodził, Spaciok lata, biega, co on tutaj robi, wariat. I teraz, ale chyba nie zdąży to nikogo zabić. E, a tutaj za nim zaraz wyskoczyli trzej koledzy z drużyny, e, posprzątali na punkcie B. No i czyściutko, czyściutko. Może Sensei? Sensei będzie próbował teraz od pleców, ale zobaczcie, jest tutaj jeszcze progres na rusztowaniach, ale tutaj mało H P, a rzucił sobie szpaczkę pod nogi, leczy się. O, ale dostaje po plecach od Lukiego. I tutaj zobaczcie, jak, jak od razu na niego naskoczyli, tam trójkowy atak. Mamut, mamut z drużyny kompanii. Biegnie na kontenery, tam z termowizją. Ależ tutaj czyszczą, zobaczcie, no, do każdego jednego wroga H D S-ów dobiega trzech lub nawet czterech zawodników z kompanii. Dobra komunikacja tej drużyny. No i moi drodzy, no tutaj chyba myślę, że to już się nic nie zmieni. Chociaż e, Simanders na stacji benzynowej przejmuje tą flagę dla swojej drużyny. I teraz, teraz Chocki. Chocki po wczorajszym meczu chyba jest w formie, także myślę, że to będzie chłopaczyna kosił. Zobaczmy, co robi Chocki. On wie, że tutaj są. Trafia. Pierwszy frag na niego, pada Broda. Chocki. No i tutaj wyczyścili, zobaczcie. Mauritius, ależ on tutaj przeżył. Dosłownie na kilku H P. Ale tu jeszcze jest, żyje. Cały czas. Simanders w tym samym miejscu, on nie zmienił pozycji. Tam siedzi, no i trafia, trafia Lukiego.
Ależ tutaj niebiesko nam się zrobiło. Broda z Simandersem poczyściła. Chocki teraz wjeżdża i trafia z zawodników z drużyny kompa, yy, H D S-ów. No i teraz Simanders, a on tutaj na tej pozycji, zobaczcie, Simanders na tym punkcie C, no nie zmienia pozycji. No ale w końcu, w końcu, który to taki yy, go zabija? Mauritius. Trafia go po plecach i czyści stację benzynową z wrogów. Punkt C trafia w ręce drużyny kompanii. A teraz już przejedźmy szybko na punkt B, bo tam teraz jest akcja, tam jest teraz Punisher. Trafia, ale tylko asysta dostaje nade'em od swojego, od Punishera. Eee, rzucony nade pod nogi. I skaczą z budynków. Teraz kompania skacze, by przejąć punkt B. Zobaczmy, co zrobi Magik. Magik razem z... To jest teraz w lasce, chyba Broda. Broda. Broda teraz dostaje ze Srawa. Tam poleciał... Ee, poleciał Smaw, Schocki. Już sekunda, moi drodzy. Musiałem tylko zrobić jedną rzecz. Okej. Już wracamy do komentowania dalej. Eee, Chocki. Alti. Alti na tych schodach razem z drużyną H D S-ów. Ależ tam trafił ładnie z pacioka. On chciał tu zrobić plecy. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, żeby yy, wyjść tutaj w tym miejscu do góry, na ten punkt B. Może to być samobójstwo. Myślę, że może tutaj na ciemni ktoś siedzieć, ale ciemnia pusta. Spinio. Trzy flagi w tym momencie dla kompanii braci. No już sekundę, jeszcze jedna rzecz. Okej. Jak tutaj teraz dalej się sytuacja przedstawia? No osiemdziesiąt dwa tikety do trzystu pięćdziesięciu siedmiu. To już jest bardzo duża strata w tym momencie dla drużyny H D S. No ale oni grają w osłabieniu, to też trzeba o tym pamiętać. Spinion z kompanii braci, on tutaj ma wizję na cały punkt A, na tą chwilę. Razem z Darkomanem próbują zaatakować punkt A. Znaczy odbić go, bo on był w ich posiadaniu przez chwilę. Przez pół gry w sumie. No ale tu cały czas H D S-i trzymają ten punkt. Zobaczcie, tutaj bronią się, to jest Alti. Jest również Magik, ale tam dostaje po plecach. Który to? Luki. Świetnie.
Luki. Cały czas Luki. Trzy flagi dla drużyny H D S. Boże, dla drużyny Kompanii Braci. Pomieszałem, wybaczcie mi za mój błąd. No ale tutaj coś się dzieje, jest Broda, jest Mauritius, Broda Mauritius. Mauritius dostaje. Broda zgarnia fraga na punkcie C. O, tam wjeżdża już lawka, jest Chocki. Tutaj naprawia się i czyści tą stację benzynową. Także Chocki posprzątał czy nie posprzątał? Zobaczmy, jak to się przedstawia. Czy mam jakiś niebieski znacznik? Nie. Tutaj Alti z Magikiem znowu w ataku na punkt B. Ale zobaczmy, co będzie robił Chocki w lawie, bo on tutaj się cofnął, jest pomiędzy flagami. I to jest koniec, moi drodzy, to jest koniec pierwszej rundy. trzysta pięćdziesiąt dwa tikety dla drużyny Kobów. Oczywiście G G. Czy Bygy, no tak, no w sumie grali w osłabieniu, no ale to nie o to mi chodziło w tym momencie. Eee, moi drodzy, jak to wygląda na flagach, to sami możecie przedstawić, już nie będę tego komentował. Mm, ciężko, to jest strata trzech zawodników, ale trzeba podkreślić to, że dobrze, że zawodnicy z drużyny em, H D S-ów podjęli walkę, że nie odpuścili, nie powiedzieli, że walk over. Chcą pograć, chcą postrzelać i to jest najważniejsze. No i w tym momencie mamy jeden zero dla drużyny Kompanii. Op. Powinno nam się tutaj wszystko teraz pozmieniać. Jak widzicie jeden zero, e, ale się nie zmieniło. E, czekajcie, teraz się powinno zmienić. Okej, nie. Coś tu jest nie tak. Coś źle gdzieś wpisałem. Gdzie ja to wpisałem? Ach, no okej, tutaj nie wpisałem, tutaj miało to być. E, dobra, teraz będzie dobrze. <laughs> Już ten wynik mamy. Mamy jeden zero w tym momencie dla drużyny Kompanii Braci. Po no... Widzieliście grę, no już nie będę się do tego odnosił, bo myślę, że to jest bez sensu się odnosić do tego. Ważne, że tak jak mówię, mamy co, na co popatrzeć, na tą walkę zawodników H D S-ów. Teraz zaczniemy drugą rundę. Jest jeden zero w tym momencie dla drużyny Kompanii Braci w tym dzisiejszym starciu na powodziówce i na wrogiej transmisji. Jeszcze powinniśmy tutaj zobaczyć drugą rundę na strefie powodziowej. Także tutaj chyba admini się mm, męczą z zmianą mapy na powodzióweczkę. Już tutaj zobaczymy. Znowu restart, kolejny restart.
Ale z tego, co się orientowałem, co pisali zawodnicy z drużyny Headless, że oni tutaj jeszcze możliwe, że zagrają w pełnym składzie. Tam brakowało im ludzi. No ale tak się zdarza, no, wiemy jak, jak to wygląda e, ogólnie. No ale możliwe, że jeszcze wrócą na drugą mapkę. E, no i to zawsze może być remis, może być jeszcze wygrana. To nie jest przesądzone. No teraz mamy kompanię braci. Arti, Darkoman, Hocki, Lukas, Luki, Mamut, Mauritius, Szpadel, Sędzia Dread, Spaczok, Spinio i T dziewięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o H D S-ów, mamy Brodę Altiego, e, Ulti, Ultiego, mamy Magika, mamy Progresa, Punishera, e, Senseia i Trust Me No More i oraz e, Simandersa. Czy to już jest live? Także okej, zaczynamy. Tym razem e, kompania braci e, po stronie niebieskiej, amerykańskiej, po stronie chińskiej. E, mamy H D S-ów. Moi drodzy, druga część, druga runda tej mapy, tego dzisiejszego spotkania. I jeszcze przynajmniej dwie na innej mapie. trzydzieści sekund i zaczniemy. siedemnaście sekund, szesnaście, piętnaście. Zobaczymy, jak to się będzie przedstawiało na samym początku, jak te polecą pierwsze helki, gdzie poleci Law, pewnie na punkcie A. Znowu będzie pierwsza walka, bo tam praktycznie zawsze jest ten pierwszy start. Chociaż punkt C w tym momencie był na samym początku w ogóle nie kryty przez nikogo. Teraz może zagrają inaczej zawodnicy z obu drużyn, może na punkt C ktoś pojedzie. Bo to by był pomysł, żeby zamiast skupić się na walce, walce na punktach, to już te etykiety na punkcie C by już spadały. No ale zobaczmy. I Ulti tam dostał! Chyba Soc, Chocki już tam trafił go z lawa. Alti, ale Alti gdzieś tam trafia. Tylko nie wiem, gdzie on jest. Gdzie jest Alti? To jest Magik. Magik tam osamotniony, ale tutaj będą plecy. Jest Lukas. Lukas na plecach. Lukas! O, to teleport jakiś był! Co tu się stało? Ze Srawa oboje się nawzajem zabili. E, Magik sam sobie pod nogi trafił tym sr srawem, to był chyba sraw. Ale nie, przeżył Magik. Ależ tu dziwnie, tu, tu mi się zbugował chyba obraz. Mauritius razem z Chockim e, próbują e, tutaj obronić punkt A. No to się porespili, zobaczcie, ale to egzekucja! Kto taki? Mauritius, trzy fragi! No ależ tutaj poczyścił, poczyścił czwarty frag, nie! Nie trafia! Ależ Mauritius tu zrobił akcję.
Na jednym magazynku trzech gości, mógł mieć jeszcze czwartego, jeszcze Magik! Magik, ale tutaj Magik ładnie broni się do ostatniej kropli krwi. Wybija w tym momencie dwóch zawodników z drużyny kompanii i dzięki temu mogli dorespić do niego zawodnicy ze swojej drużyny. Sędzia Dredd, jeszcze on próbuje tej, tego Magika stamtąd wykurzyć. No i trafia w końcu Magika. Ale tam jeszcze chyba jest właśnie, chciałem to powiedzieć, że tam chyba jeszcze został jeden z zawodników z H D S-ów. No i trafiony, trafiony zostaje sędzia Dredd. No i punkta oddany, oddany w ich ręce, tak będzie. Ale zobaczcie, że H D S-i w tym momencie też w ataku na punkt B. Ale powybijani na tej klatce zostali przez kompanię. Już myślałem, że tutaj kurczę, szybko dwuflagowa akcja, ale nie. A jak się dzieje dalej na tym punkcie B? No tutaj um, ulti, nie wiem czy to jest I na samym początku chyba tak, ale do, niech będzie ulti, jeszcze się nie obrazi. E, ulti tam cały czas z tyłu. Cały czas z Magikiem pewnie, zaraz do niego do respi Magik, zobaczcie, zobaczcie i respi kto? Magik, a jak? E, dwe dwóch, e, cały czas we dwóch tutaj próbują obronić ten punkt A. Ale tutaj ktoś już będzie robił im plecy, to jest Luki, Luki pierwszy frag, ulti pada, Luki G osiemnaście, Luki, ale dostaje od Magika. <laughs> No Magik no nie daje się tej <laughs> pozabijać. No ale teraz w końcu Lukas z A E K kończy przygodę na tym punkcie A. No i ten, ten, ta flaga trafiła w tym momencie w ręce kompanii braci. No i tutaj już myślę, że będą mieli bardzo ciężko zawodnicy z H D S-u. Ponieważ tutaj na kładzie. On dostał ze srawa. Doleciała ta rura. Doleciała ta rura do zawodników z e, zawodni, zawodnika z drużyny H D S. Gdzieś tam Trust Me No More. E, ta ostatnia szansa na tym dachu została. Robi jako spawn point. Tutaj teraz w tym momencie, zobaczcie, do respi tylko w sumie jeden zawodnik na tą chwilę e, z drużyny H D S-u. No ale to już w czasie skoku respią e, H D S. No i co teraz? I będzie dwójkowy atak. Będzie dwójkowy atak na punkt B. Luki już tam zszedł na dół. Zauważył, że e, tam są skoczkowie, ale Spinion, tu Punisher pada. Spinion już też dostał spota na pewno. Tutaj padł również Alti. No ciężko, ciężko te w tym ataku mieli w tym momencie zawodnicy z H D S-ów. Ale oni cały czas, Trust Me No More na tym dachu, jako spawn point, próbują, skaczą. Sensy nie poddają się, próbują, walczą. I o to w tym wszystkim chodzi. Darkoman. Darkoman to próbował podnieść, ale dostał egzekucja. E, dwóch zawodników z e, kompanii Pomie-, pomieszało, pozabijało. E, no i cóż. Luki. Cały czas Luki.
No i gdzie, gdzie są zawodnicy z H D S-ów? No teraz tam dojechał Broda. Tam chyba C cztery! Ależ nie trafił tym samochodzikiem, albo tam nie było C cztery. To jest ciężko mi na tą chwilę stwierdzić, co tu się stanęło. No ale punkta jest atakowany przez właśnie zawodników z H D S. Trójkowy atak na tą chwilę, ale tutaj w samochodziku siedzi mamut. Tam ostrzeliwuje z daleka i tam jeszcze z dachu. No strasznie ostrzeliwani w tym ataku zawodnicy z H D S-ów. Mają naprawdę ciężki tutaj, kurczę, orzech do zgryzienia, że tak powiem. No przede wszystkim też grają w osłabieniu. Sensei. Sensei. Ledą plecy, ale tam tylko asysta. Ale już tutaj dostał. Nie dostał jeszcze w sumie szpadel, no teraz dopiero z G osiemnaście. Ehm, wszedł mu na plecy. No i szpadel wychodzi tutaj na tej ciemni przez chwilę, była jakaś akcja. No ale byłem na klatce, także nie mogę być wszędzie z tą kamerą. No i moi drodzy, zawodnicy z H D S-ów od respa, Alti. Zobaczmy, jak ustawiają się na tą chwilę e, zawodnicy z kompanii. No, próbują tutaj jak zachować linię, ale ten punkt C, zobaczcie, jakby może w tym momencie zaatakowali H D S i punkt C, no i właśnie to teraz robi Broda. Jest puściutki, tam nie ma nikogo. To by mogło być jakiś, jakiś pomysł, żeby tutaj coś zmienić. Ale tam Alti y, razem z, z chłopakami próbują na punkt B. No i Alti, Alti coś tam zabija. Więc zobaczmy, co tu się stanie. Alti. Tam pestkuje z tej noktowizji, ale trafiony przez Artiego na daleko. Zobaczcie, punkt B. Czyściutko wyczyścili, posprzątali chłopaki z kompanii. I teraz e, mogą się skupić na obronie punktu B. I właśnie robi to Chocki e, razem z T dziewięćdziesiąt. T dziewięćdziesiąt wyskakuje z lawa i będzie bieg na stację benzynową. A solowa akcja, partyzantka w wykonaniu T dziewięćdziesiąt. Zobaczmy. Rzucą nade. On tam wie, że tam jest na pewno jeden z zawodników kom z H D S-ów i właśnie trafia Brodę. T dziewięćdziesiąt, dobry strzał. Czyści, patrzy, rozgląda się. No ale to już chyba najprawdopodobniej ma czyściutko. E, tak, wyczyszczone. E, stacja benzynowa czysta i mogą się skupić na obronie B, bo teraz to B jest atakowane. Teraz B, progres na B, skacze z góry. Wychodzi chyba tam... Ale dostał, ale nie padł. Dopiero teraz dostał dobity przez Artiego z M dwieście czterdzieści dziewięć. Zobaczcie, Arti tutaj wraz z mechanikiem na dachu, ze szpadlem czekają i mają świetny widok na punkt B. To jest dobra pozycja, moi drodzy, to jest bardzo dobra pozycja tych dwóch zawodników. Świetnie widzą całą, całą flagę B.
Progres. Wyskoczył z heli. Ale zobaczcie. To nie ma nikogo już na tą chwilę z drużyny H D S. Ale tutaj yy, Ulti skacze na punkt A. Ulti. O, tam poleciało trafienie, ograniczenie mobilności pojazdu. dwadzieścia pięć. Dojechał kład i wybuch to trafił Broda, ten C cztery, ale co zrobił? Tak na to czekałem w końcu. Kiedy, dla kiedy dla Brody to wejdzie? I weszło teraz. I Broda wychodzi z dwoma fragami, tam jeszcze trafił Lukasa, trzy fragi dla Brody. No trochę tutaj pożył. Powalczył trochę, pokazał, że kurczę chce tutaj coś ugrać jeszcze, ustrzelić, choć fraga. E, bo tutaj tylko już tylko na fragi można liczyć. Ale zobaczcie, jest progres. Rzucona paka. Tam poleciały najdy, bo tam chyba siedzą na górze. Tak jest, siedzi Alti, raczej Arti i to jest koniec. To jest trzysta sześćdziesiąt ticketów do zera w drugiej rundzie. I to jest dwa zero i mapa dla drużyny Kompanii Brać na tą chwilę, moi drodzy. Tak to wygląda. Nie wiem, czy jakaś, jakaś przerwa, ale chyba pewnie nie. Yy, tutaj jest chyba koniec tego. Zobaczcie, jak to wygląda na flagach. No to ma sześćdziesiąt zero, chyba Chocki. No Chocki, no kurczę, gra, gra w tych pojazdach. Wczoraj też na sparingu, tam dwadzieścia, chyba siedem do jednego. No, trzeba mu pogratulować, bo dobrze, dobrze sobie radzi chłopak w tych pojazdach, naprawdę. No i moi, moi drodzy, mamy dwa zero na tą chwilę dla drużyny Kompanii. No i teraz zagramy mapę, e, wrogą transmisję. E, aha, odpuszczają drugą rundę, e, drugą mapę. Także moi drodzy, e, no na tym, na tą chwilę kończymy ten dzisiejszy stream. E, ja tutaj jeszcze wejdę do studia na sekundę, może jakaś kwestia e, podsumowania tego dzisiejszego spotkania. No niestety, trzeba naprawdę na pewno pochwalić zawodników z drużyny Kompanii, e, Boże, z Headlessów. Sorry, wybaczcie mi em, za, ten, za ten błąd. Mm, czekajcie. Ciach. Tak. Tak. Powinno być teraz ok. A dlaczego tutaj nie po pokazało? Ok, ok. I moi drodzy, tak to się kończy te dzisiejsze spotkanie. Właśnie tak jak to się teraz na tą chwilę przedstawia. Widzicie ten rezultat, bo mm, drużyna H D S-ów odpuściła sobie drugą mapkę, no ale ważne, że zagrali pierwszą, to też trzeba pochwalić ich. Grali w osłabieniu, nie mieli składu. Taka postawa też jest ważna. Szkoda, że troszkę mieliśmy takie opóźnienie długie i tak dalej. No ale na to już nic nie poradzimy. Moi drodzy, te dzisiejsze spotkanie Polskiej Ligi Battlefield kończymy wynikiem dwa zero na mapie strefie powo- strefa powodziowa. Tam bodajże pierwsza runda trzysta pięćdziesiąt dwa tikety, druga trzysta sześćdziesiąt. No i teraz, jeżeli chodzi o wrogą transmisję, to będzie po sto pięćdziesiąt tiketów niestety tylko dla zawodników z drużyny kompanii, ponieważ, ale to są małe punkty.